Cześć, witam wszystkich. Nareszcie chwila spokoju i można coś powiedzieć, będzie słychać. Kolejna wycieczka ma być pierwsza w tym sezonie setka. Sto kilkanaście kilometrów zaplanowane. Nie pamiętam dokładnie ile. Nie wiem, ile to wyjdzie. Finalnie zobaczymy. Dojechałem pociągiem do Wieliczki. Trasa mnie przywitała ostrym podjazdem, a potem jazda główną ulicą. Także samochód za samochodem. Nie dało się nic powiedzieć, bo i tak pewnie niewiele byłoby słychać. Pogoda taka, jaka widać, mgliście. Prognozy pogody zapowiadały, że w nocy 6 stopni, w dzień do 14. Tyle, że jak wstałem i sprawdziłem, to było 0 i szron na trawie. Także trochę im nie wyszła ta prognoza. Miejmy nadzieję, że druga część prognozy się sprawdzi, czyli że faktycznie zrobi się przynajmniej ponad te 10 stopni. I w miarę niedługo. Garmin mi zaczął narzekać na za niską temperaturę. Z Wieliczki wyjechałem w kierunku Niepołomic.
Później w Niepołomicach odbijam trochę na południe i wracam do kierunku Wieliczki. Po czym jest jeszcze jedna taka pętelka. I dopiero powrót w kierunku Krakowa. Trasa jest wyznaczona z założeniem zahaczenia kolejnych nowych kwadratów. Są takie esy-floresy, które będę wykręcał. Tu jest taki eksperymentalny odcinek drogi. O, nawet właśnie jechał samochód. Na środku jest pas dla samochodów i dwie ścieżki rowerowe po bokach. Założenie jest tak, o, ten pan jedzie nieprawidłowo. Ma jechać środkiem. Ale w momencie jak są dwa samochody z naprzeciwka, to wtedy mogą zjechać na ten fragment pieszo-rowerowy, minąć się i mają wrócić na środek. Oczywiście, że przy większym ruchu samochodowym to jest to nie do zrobienia, ale na takich bocznych drogach tak. Mam nadzieję, że to będzie widać. To był szron. Tylko że robi się cieplej, więc zaczyna się topić. Przed Niepołomicami kawałek po wałach wiślanych. Niepołomice. Krótki postój na stacji benzynowej na kawę i jedziemy dalej. Zamek w Niepołomicach.
I rynek w Niepołomicach. A ja mam chyba tu skręcić. No to teraz przez jakiś czas powinien być spokój od samochodów, bo wjechałem do Puszczy Niepołomickiej. Chyba dziki tu urzędowały. Krótki postój na przegryzienie bananka na przystanku w Tomaszkowicach. 45 kilometr. Przed chwilą nawet gdzieś tam wyszło słońce i przyświeciło. No ale teraz znowu jest pochmurno. I teraz czeka mnie trochę mało ciekawy fragment, bo kilka kilometrów dosyć ruchliwą drogą wojewódzką. Teraz akurat jest chwila przerwy, ale jeżdżą non-stop. O, właśnie nie non-stop. Ale sporo ich tu jeździ. W tym ciężarówki. Więc trzeba jechać dalej.
Na szczęście okazało się, że odcinek tą drogą wojewódzką był krótszy niż się spodziewałem. I zaraz potem zjechałem na boczną drogę. Także nie wiem, ze 2, może 3, nie, 3 kilometrów chyba nie było. Ze 2. Ale w tych 2 kilometrach był też kilkusetmetrowy podjazd. Mgła ustąpiła, wyszło słońce i odsłoniły się widoki całkiem ładne. Jakie to szczęście, że kamera nie przechwytuje zapachów. Chyba że trzeba powiedzieć, jeszcze nie przechwytuje zapachów. Bo był tam fragment, który nie pachniał zbyt ładnie, że tak powiem. Jestem chyba w najwyższym punkcie dzisiejszej trasy. Chorągwica. Po lewej widać wieżę nadajnika, antenę nadajnika radiowo-telewizyjnego. Także teraz już generalnie powinno być z górki. Teraz ją lepiej widać. I punkt widokowy. Dobra, wystarczy tych widoczków. O, przy okazji widzę, że bateria właśnie pada, trzeba ją będzie wymienić.
Nie wiem, jak tam moja fryzura, czy bardzo będę straszył. A najwyżej tego nie wmontuję do filmu. Miejscowość Grabówka. Postój na banana. Banana, trochę herbaty i końcówka zostało, nie wiem, około 20 km, 20 kilku może do końca. Nawet nie wiem. No, 78 km przejechane. No to trochę ponad 20 km do końca. Dawno nie było aktualizacji z trasy. Jest godzina 2 i na liczniku 92 km. To już oficjalnie jest Kraków. Zostało mi kilkanaście kilometrów do końca. No. Nie wiem, czy kamerka to złapie, ale właśnie się pokazał klasztor, to chyba Bielany będą. Przed chwilą skręciłem z ulicy Kobierzyńskiej w Kapelankę, ale na Kobierzyńskiej wszystkie światła, jakie były, to mnie zatrzymywały. Co chwilę postój, bo czerwone. Masakra. I tutaj też czerwone. A przy okazji pękła setka, jest 101 na liczniku. I w pół do trzeciej. Myślałem, że o tej porze już będę w domu.
Chyba jakoś w tamtym roku został tutaj oddany fragment ścieżki rowerowej wzdłuż Rudawy. Między Salwatorem a Błoniami. Myślę, że tutaj zakończę ten film, tą relację. W tej chwili mam 105,5 km. Zostało mi jakieś 7 km do domu. No i faktycznie tym razem udało się zrobić krótszy odstęp między filmami. Teraz ma się coś chyba popsuć pogoda, więc nie wiem, jak to będzie dalej. Zobaczymy. W każdym razie dzięki za oglądanie, że wytrwaliście do końca. Pozdrawiam i do zobaczenia w następnym filmie. Cześć.